Siema, siemanko, z tej strony Kaja Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym mówię o książkach. E, dzisiaj przed Wami filmik, w którym opowiem o wszystkich seriach, które mam rozpoczęte, ale nieskończone. Przy czym pomyślałam sobie, że się cofniemy, że to jakby będę mówić, czy mam zamiar je czytać, czy nie. No i naliczyłam takich serii trzydzieści dwa, <laughs> więc będziemy musieli się spieszyć. Nie będę jakoś się długo zatrzymywać. O niektórych z nich wiecie, o niektórych nie, więc może o tych, co mniej wiecie, to zatrzymam się dłużej. E, I tak dalej, i tak dalej. Więc bez jakby już większych wstępów zapraszam Was do obejrzenia intra i następnie do odcinka. I pierwszą książką, którą mam na liście, jest Władca Pierścieni. Trzymam akurat dwie wieże. O tym mówiłam już milion razy, więc myślę, że nie będę się tutaj zatrzymywać za bardzo nad tym. Mam tą serię nieskończoną, nie skończyłam ostatniego tomu, jeżeli nie patrzy się na to jako na całość, no bo zazwyczaj tam ludzie patrzą na Władcę Pierścieni jako na całość, no to mam nieskończone dwie ostatnie księgi. I tak planuję czytać od początku, dlatego mam nadzieję, że ten rok mnie, mi się uda po prostu to zrobić. Następnie, co jest ciekawe, to możecie tego o mnie nie wiedzieć, ale ja od dziecka mam zaczętą Jeżycjadę i nie jestem na początku, na bieżąco z nią. Skończyłam bodajże na Czarnej Polewce. Czy planuję? Zawsze planuję kontynuować, bo uważam, że to było fajne odstresowanie dla mnie i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście okładka będzie wklejona jakiejś randomowej książki z tej serii. E, natomiast gdzieś tam to mi się rozmyło po drodze i po prostu nie wiem, czy będę już wracać do tej serii, czy nie. Tam było dużo części, które bardzo mi się podobały jako młodszemu czytelnikowi. Być może wrócę do tej serii. E, następnie mam zaczętą taką serię, do której już raczej nie mam zamiaru wracać. Jest to Kwiat Paproci e, Katarzyny Bereniki Miszczuk. E, wkleję Wam tutaj, nie wiem, pierwszą część, czyli Szeptuchę. Ja skończyłam na części trzeciej i tam na końcu się zaczęły dziać takie absurdalne rzeczy, że już stwierdziłam, że nie chcę. I zaprzestałam kontynuowania tej serii chyba w dwa tysiące dwudziestym roku już. Jeszcze przed... A nie, ja założyłam kanał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, no to w dwa tysiące dwudziestym. No i już chyba stwierdziłam, że raczej nie będę kontynuować tej serii. Podobnie jak nie będę kontynuować raczej heksalogii o Dorze Wilk, którą zakończyłam na trzecim tomie. No wiecie, jak jest ogólnie. Też na ten temat mówiłam już, macie filmik na kanale. Ogólnie są inne książki Anety Jadowskiej, które na pewno chcę przeczytać. Trochę żałuję, bo chciałam być na bieżąco z całym uniwersum, ale powiem Wam, że no, że na dzień dzisiejszy raczej, raczej nie planuję kontynuować, kontynuowania tej serii, mimo że mam ją zaczętą.
E, co następne? Następnie mamy, kurczę, nie wzięłam jej z Bolesławca, ale będę musiała okładek wklejać wam dzisiaj tutaj. E, mamy książkę Ricka Riordana i serię Apollo i Boskie Próby. To jest dramatyczne, jak długo ta książka jest przeze mnie nieprzeczyta- nieprzeczytana i dramatyczne, jak długo odkładam rereadowanie Olimpijskich Herosów. E, ciągle Wam to mówię, że przeczytam Olimpijskich Herosów, zacznę od nowa Apolla i wtedy skończę, ale powiem Wam, że sprawa nie jest taka prosta niestety. Ostatnio jestem strasznie w ogóle przytłoczona ilością książek, jakie mam teraz czytam. Jest to dramatyczna sytuacja dla mnie. Nie mogę się z tego totalnie jakby no wypłynąć z, te, z tego tonięcia w książkach, więc e, dajcie mi jeszcze chwilę. Jeżeli czekacie, jeżeli nie, to też dajcie mi jeszcze chwilę. Może się uda, więc Apollo i Boskie Próby. E, to jest ciekawe, bo chyba ja odkąd mam kanał nie kontynuowałam tej serii, ale ja mam rozpoczętą Dune i mam przeczytane trzy pierwsze części Duny, czyli Dune, czyli Dzieci Duny, o sorry, Dune, Mesjasza Duny i Dzieci Duny. Po tym jak kończyła się ta trzecia część, czyli Dzieci Duny, byłam bardzo zafascynowana kontynuowaniem tej serii i jakoś zaprzestałam. I w tej chwili jestem w takim zawieszeniu, więc... Yy... O, w ogóle możecie pisać w komentarzach, co polecacie mi skończyć, a co nie. To też jest dobre. W każdym razie wracając do Duny, yy, jestem w takim, wiecie, trochę zawieszeniu. To jednak jest literatura taka bardzo, yy, może nie wymagająca, ale potrzeba do niej troszeczkę większego skupienia. I ja po prostu ostatnio nie mogłam znaleźć sobie tego skupienia przez te dwa lata. <laughs> No nieważne. W każdym razie mm, chciałabym skończyć, a jednocześnie sobie myślę, no już ta Duna jest przeczytana, tyle, dużo ludzi nie czyta całej serii, a z trzeciej strony sobie myślę, przeczytałam trzy tomy, podobały mi się. Nawet ten trzeci mi się podobał dużo bardziej niż pierwszy. To jest tak, że trochę z tym uniwersum Duny, że im dalej w las, tym jest lepiej. Więc no jestem tak równo w połowie. Może się uda. Dalej, to też jest dosyć ciekawe, bo też planuję kontynuować, jako że mam Małych Mężczyzn w Bolesławcu i nie skończyłam Małych Kobietek Melisy May Alcott. Przeczytałam dwie pierwsze części, czy też po prostu pierwszą część, patrząc na to, jak to wygląda w Stanach, jak jest wydawana ta książka. I nie kontynuowałam jej, bo Dobre żony mnie tak przytłoczyły jakąś taką innością w porównaniu do Małych Kobietek, że, że już nie chciałam tego kontynuować przez długi czas, ale każdego roku sobie mówię, że przeczytam, więc też mam nadzieję kontynuować tą serię. Dalej mam rozpoczętą serię Niefortunnych Zdarzeń. Wiedziałam, że będzie wznowienie i od tego czasu po prostu przestałam czytać, bo pomyślałam, że sobie kupię. Natomiast czekam, aż wszystko już chyba będzie. No nie wiem, jakoś tak zaprzestałam po prostu. Ja słuchałam tych książek w oryginale, bo jest super audiobook w ogóle. No jest ten audiobook anglojęzyczny bardzo, bardzo fajny, tam są y, aktorzy, po prostu jest podział na role, role, y, jest muzyka, jest taki bardzo, bardzo interesujący vibe i chyba będę planowała właśnie w audiobooku tą serię kontynuować. Um, ja też wiem, jak ona się skończy, powiedzmy, dlatego że czyta, oglądałam serial na Netflixie, który mi się bardzo podobał. Um, no zobaczymy. Jakby ja lubię tą serię. Jestem na, w tej chwili chyba po dwóch częściach pierwszych. Czy zaczęłam to Ogromne Okno? Bo trzecie jest chyba Ogromne Okno. Nie, nie zaczęłam. No więc jestem po dwóch pierwszych częściach i, i planuję, planuję kontynuować. Tylko mówię, raczej to będzie w formie audiobooka właśnie tego anglojęzycznego. Mm, o, to jest mocne. Tutaj mam książkę, którą już dawno, dawno zaczęłam. Jest to Gołąb i wąż. I bardzo mi się podobał Gołąb i wąż. Naprawdę to była książka, która była jedną z najbardziej wciągnie, wciągających mnie książek w roku dwa tysiące dwudziestym. W dwudziestym, bo wtedy była pandemia. I ja niestety jakby zaczęłam czytać tą drugą część i jakoś tak nie pykło, coś, coś nie poszło nie tak. Natomiast bardzo, bardzo bym chciała kontynuować tą serię, bo ta pierwsza część mi się podobała. Ona miała w sobie coś takiego bardzo wciągającego, mimo że nie była, mimo że nie była jak, jakąś taką literaturą, jakby Wam to powiedzieć, to nie była fantastyka jakaś taka high, mocno, ale gdzieś tam trzymała w napięciu, no bo tutaj wiecie, łowca czarownic, czarownica. Takie to było nawet, nawet interesujące. Nawet, nawet mi się to podobało, więc planuję gdzieś tam tą serię kontynuować. E, I dalej mamy książkę, o której ja już milion, milion razy mówiłam, więc tylko Wam ją pokażę, jako że chcę kontynuować, bo nie, ponieważ zbiera lepsze opinie niż Vicious, które mi się nie podobało, więc Vengeful, seria Złoczyńcy, V. Schwab. Słyszałam, że będzie pisać trzecią część. To jest prawda, nieprawda, nie wiem. W każdym razie y, już też się zbieram bardzo, bardzo długo, więc nie będę Wam w ogóle tym głowy zawracać więcej i mówić na ten temat. E, I dalej ostatnio, ostatnio, nie ostatnio wyszły Cudawianki e, Anety Jadowskiej, już chyba z trzy miesiące minęły w ogóle od premiery tej książki. E, czyli tak naprawdę mam nieskończoną serię o koźlaczkach, bo czytałam Cud Miód Malina i no muszę się zabrać za tą drugą część. I przyznam szczerze, że chyba z tych wszystkich książek, które do tej pory mówiłam, o których do tej pory mówiłam, może poza Władcą Pierścieni, Cudawianki są książką, którą najprawdopodobniej zabiorę się najszybciej po prostu. Dlatego, że, yy, że tak, po prostu. Jakby mam na nią ochotę, gdzieś tam myślę o niej, patrzę na nią, mówię, o, Cudawianki, przeczytam cię, będzie fajnie, więc gdzieś tam myślę, że historia o koźlaczkach bardzo, bardzo w moim sercu została, zwłaszcza no jak myślę o Cudzie, Miodzie i Malinie, to naprawdę myślę same pozytywne rzeczy. A, sorry, o miodzie. <laughs> Cudzie, miodzie. Cudzie, miodzie, malinie, ale lepiej brzmiało cudzie, miodzie, bo się rymowało, dlatego tak powiedziałam. Sorry, sorry, sorry.
E, co tam mamy dalej na tej mojej liście wstydu? Tak, Wiedźmina. Wiedźmina, ja jestem na drugiej części, e, akurat trzymam jak zwykle randomową część. E, jestem na drugiej części, zostały mi dwie godziny audiobooka dalej od miesiąca, półtorej miesiąca, e, dlatego że nie wiem, nie wiem, ale skończę. Skończę tą część i później zastanowię się, co dalej. W sensie chcę kontynuować, ale ostatnio jakoś, jakoś tak nie myślę o tym w ogóle, żeby w tą serię brnąć. Ale pewnie nadejdzie taki czas, kiedy będę myśleć. Może. Nie wiem. To jest skomplikowane. Zobaczymy. O, to o tym możecie nie wiedzieć. Ja serię skandynawską, jak zaczynałam, to zaczynałam od takiej trylogii e, Baroj, tam Niewidzialni są, Białe Morze, Oczy z Ligla. E, I ja mam nieskończoną tą serię. Ja mam przeczytane dwie pierwsze części, czyli Niewidzialni i Białe Morze. To jest historia o takiej wyspie, gdzie mieszkają trzy osoby i o tym, jak po prostu tam się kręci życie. Później jest druga wojna światowa w drugiej części, jak to wyglądało właśnie, kiedy, kiedy nadeszła wojna. I to jest taka wielopokoleniowa saga rodzinna, coś takiego. No i teraz chyba w zeszłym roku wyszła czwarta część, tylko matka, coś takiego. Nie wiem, poprawcie mnie, jeżeli się mylę. W każdym razie mam tą serię zaczętą, więc przydałoby się ją skończyć. Natomiast ja zarówno w pierwszej części, jak i w drugiej miałam to same uczucie. Ciekawe, ale nie wiem. W sensie, to jest taka literatura bardzo piękna i jakby, no, nie wiem. Dalej mam to samo uczucie, że mam takie nie wiem. I trzy gwiazdki. I tak dalej myślisz. Nie wiem. I tak po prostu już dalej nie wiem. I, i, tak, i tak nie kontynuowałam dlatego. Nie wiem, czy mnie rozumiecie, bo ja nie potrafię jakby znaleźć słów dla tego odczucia. Takiego, że dużo z tego było ładne, pamiętam to i podobało mi się, ale jednocześnie to nie była taka literatura gdzieś tam bardzo, która posiada w sobie bardzo dużo ekspresji, więc nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem, co tu się wydarzy, czy będę kontynuować, czy nie. Możecie dać mi znać, jak jesteście na bieżąco z tą serią, czy te późniejsze części są lepsze, czy gorsze. Ja jednak tak z perspektywy czasu yy, chyba druga część lepsza, ale nie wiem. Bardzo dużo nie wiem było w tym wywodzie, więc zostawiamy już to. I dalej mamy Kroniki Alicji, czyli pierwsza część Alicja, retelling Alicji w Krainie Czarów w psychiatryku. No tak się w skrócie mówi, wiecie, o co chodzi, nie wzięłam jej akurat z Bolesławca. I mam drugą część Czerwoną Królową, natomiast Alicja podobała mi się średnio. Yy, I jeszcze jak dostałam tą Czerwoną Królową, to byłam jeszcze na takim speedzie niedawno po przeczytaniu, natomiast już minął większy czas i się zastanawiam w ogóle, co z tym faktem zrobić. Raczej będę czytać, natomiast jeszcze nie teraz. Cmentarz Zapomnianych Książek Carlosa Ruiza Zafona. Stoi przede mną druga część, czyli Gra Anioła, jako że jestem po Cieniu Wiatru i nigdy nie poszłam dalej. Natomiast ta książka była mi się wybitnie podobała. Tutaj nie ma, nie, nie, jakby nie ma żadnego wytłumaczenia, dlaczego ja jeszcze nie przeczytałam następnych części. E, więc czekajcie, może się doczekacie. <laughs> Jazda dalej! Co tam dalej? Dalej Nevermoor Jessica Townsend, dlatego że jeszcze nie wyszły kolejne części. Natomiast Nevermoor, im dalej w las, tym lepiej. Ja czekam, to, to ma być bardzo długa seria. Czy przypomina mi Harry'ego Pottera jak wszystkim? Nie. Natomiast podoba mi się. Ja lubię taki klimacik, fantastyka młodzieżowa zawsze na topie, więc czekam na kolejne części. I trochę mnie to denerwuje, że niestety jak przeczytam kolejną, to będę musiała dalej czekać i dalej, więc nie wiem, czy nie przetrzymam tego, nie wiem. A jeżeli ona skończy tą serię i ja już będę miała trzydzieści pięć lat i mi się nie będzie chciało czytać takich książek, dramat w ogóle. Smutne. I dalej mamy książkę, której na pewno nie będę kontynuować i to jest Pasażerka Alicji, Andrei, Ande, nie wiem, Braken w każdym razie. To jest ta typiara, co... To jest ta kobieta, która napisała e, Mroczne Umysły. E, nie podobała mi się ta książka, mówiłam o tym milion razy na tym kanale. Nawet nie chcę o tym mówić dalej. E, I co mamy dalej? Dalej mamy Arystotelesa i Dantego, którzy odkrywają sekrety wszechświata. E, zamówienie czeka na mnie w Empiku już, jeżeli chodzi o drugą część, więc najprawdopodobniej na, na, na najbliższych dniach się, e, się za to zabiorę. Więc tutaj jakby, no ja kocham Arystotelesa i Dantego. To jest tak duże w ogóle, no, jak ktoś lubi Adama Silverę, to myślę, że mu się też spodoba Arystoteles i Dante, bo to są takie podobny vibe mają te książki. W, do naszego ostatniego dnia bardzo, bardzo bym przyrównywała. W każdym razie, no, no już się nie mogę doczekać, aż się zabiorę. Tylko nie wiem, czy nie zrobię rereadu sobie wcześniej, bo, bo czemu nie? Tą książkę się czyta bardzo szybko, e, ma dużo światła na stronie i jest taka bardzo wartka akcja, więc myślę, że, że może sobie wcześniej zrobię reread, zanim zacznę drugą część. Tak, i dalej jeszcze szybko, bo y, mam zaczęty Heartstopper i może sobie będę kontynuować, jak będę miała taki vibe na Heartstopper, na razie, na razie nie mam. E, mam zaczęty też Witch i Witch też będę kontynuować, natomiast y, jak się wydostanę z tych wszystkich książek, które są currently reading teraz, to może pomyślę o tym, żeby właśnie zabrać się za Witch. I dalej e, mamy Cytoniczkę Brandona Sandersona. Została mi ostatnia część, żeby skończyć e, całą serię e, do gwiazd. Więc e, no w tym roku na pewno, natomiast jeszcze nie wiem kiedy i zobaczymy. Jakby ja jestem, paradoksalnie rzecz biorąc, jestem bardzo pozytywnej myśli, bo jak wiecie, do gwiazd było super. Jak wiecie, wśród gwiazd końcówka była trochę gorsza, ale i moglibyście pomyśleć, że sobie myślę teraz, że Cytoniczka mi się nie spodoba przez to, w jaką stronę idzie ta seria. Ja po prostu tak troszeczkę na przekór idąc, mam bardzo duże, może nie duże nadzieje co do tej książki, ale nie jestem wcale negatywnie do niej nastawiona. Myślę, że nawet może mi się spodobać, więc zobaczymy.
E, I dalej mamy jeszcze Magiczny Ekspres, który czytałam w zeszłym roku w grudniu, w zeszłym, w zeszłym roku w grudniu. Możecie pamiętać. E, tak, tak, tak. No będę kontynuować e, tą książkę. Tam są pociągi jakby, więc oczywiście, że będę kontynuować tą książkę. Nie wiem kiedy, kiedyś tam sobie skończę. I następnie mamy ostatnie Imperium Brandona Sandersona. E, Jak widzieliście może na moim Goodreadsie, jestem już w trakcie, wartko poszłam do przodu, jeżeli chodzi o Studnię Wstąpienia. Mocne postanowienie tego, żeby kontynuować właśnie serię, serię Ostatniego Imperium. Dobrze mi idzie, powiem Wam, dobrze mi idzie, wciągnęłam się na nowo <laughs> po odłożeniu tej książki, więc myślę, że Myślę, że najbliższe miesiące będą pod y, imieniem i nazwiskiem Brandona Sandersona, jeżeli chodzi o ten kanał. Ale to tak tylko myślę, co będzie, to nie wiem. Dalej mamy Rządy Wilków, z którymi z kolei stanęłam na rzecz Studni Wstąpienia, bo jak wiecie, ja je zaczęłam już w grudniu i powinny już być dawno skończone i dawno przeczytane, natomiast gdzieś tam w połowie książki zrobiłam taki krak i już przestałam czytać. Zobaczymy. Oczywiście, że będę, przeczytam to do końca, to jest jakby ostatnia część z Uniwersum Grishów, więc nie ma opcji, żebym tego nie przeczytała, ale potrzebuję weekendu wolnego całego i może się uda. Ehm... I dalej, jak wiecie, na pewno wiecie, jeżeli mnie oglądacie dłużej, mam zaczęte Oko Świata yy, i yy, skończyłam Oko Świata i kupiłam Wielkie Polowanie niedługo po tym, jak skończyłam Oko Świata, bo wiedziałam, że będę tą serię kontynuować. Natomiast mam w tej chwili, jak wiecie i widzicie po tym filmiku, porozpoczynane tyle serii fantastycznych, że chcę podokończać po prostu te, przy których jestem bliżej finiszu i wtedy zabrać się za, za Oko Świata, dlatego że Oko Świata ma czternaście tomów chyba, tak? czternaście? Wydaje mi się, że czternaście, możecie mnie poprawić jak coś. I zabierając się za tak grubą i dużą serię, ja potrzebuję jednak takiej czystej głowy, więc tutaj trzeba poczekać troszeczkę, żebym mogła na nowo się zabrać. Bardzo chcę, natomiast wiem, że to będzie dla mnie bardzo złe, brnąć w tak dużo fantastyk na raz. No i zostając w temacie fantastyki, zostały mi ostatnie dwie godziny audiobooka i już naprawdę skończymy z Peterem Brettem, w sensie przynajmniej z cyklem demonicznym, więc yy, jest nieskończona jeszcze ta seria, natomiast jest chyba na najlepszym tutaj, najlepszym momencie, żeby ją skończyć, no bo dosłownie dwie godziny. Jutro przesadzam kwiatki, a właściwie dzisiaj, jak to widzicie, już przesadziłam je pewnie, więc książka najprawdopodobniej, jak oglądacie, jest już skończona.
E, Mroczne ostatnie godziny. Ostatnie godziny Cassandry Clare. E, czekam, ma być w tym roku, tak? Trzeci tom, więc jeżeli wpadnie trzeci tom, to ja od razu czytam trzeci tom i kończę tą serię. I kończę też w tym roku Mroczne Intrygi, został mi też ostatni tom, więc e, tutaj te dwie książki jeszcze dodatkowo <laughs> dla Was. E, co tam zostało jeszcze? O czym nie powiedziałam Wam. Um, tak, mam rozpoczęty też e, ten duet Be- Becky, e, Becky Albertalli i Adam Silvera, A jeśli to my. No i druga część to jest To właśnie my, to też mam zamiar przeczytać ze względu na szacunek do Adama Silvery. Natomiast jak wiecie, ta książka nie była moją ulubioną. E, na pewno nie będę kontynuować tego Lata stałam się piękna. I to też jest jedna z zaczętych przeze mnie serii. Nie, absolutnie nie. I wiecie już dlaczego, więc nie będę się nad tym zatrzymywać. E, wydaje mi się, że będę kontynuować Kroniki Czerwonego Klasztoru. Jest e, na ten temat reading vlog na moim kanale, jak czytam Maresi. Tam został jeszcze Naondel i listy Maresi. E, raczej tak, natomiast nie mam tego w najbliższych planach. I to chyba wszystko. Jeszcze przejrzę, czy wszystko Wam na pewno powiedziałam. Tak, wydaje mi się, że wszystko. Bardzo dużo wiem. Więc wiecie już, że życie osoby czytającej książkę nie jest łatwe. Życia nie starczy, żeby skończyć te wszystkie serie, które się pozaczynało. Jest się osobą nieodpowiedzialną, która rozpoczyna serię, ich nie kończy i później właśnie ginie w książkach tak jak ja. I o tym jest dzisiejszy filmik. O tym, żeby nie postępować tak jak ja. <laughs> Więc e, życzę Wam miłego poniedziałku. Cieszę się, że zaczynacie ze mną tydzień. Zapraszam do mojego Instagrama i Goodreadsa. E, linki oczywiście znajdziecie w opisie. E, napiszcie, ile Wy macie rozpoczętych serii, takich, które pamiętacie, że macie jeszcze rozpoczęte, bo no to nie są proste rzeczy. Hej!